Ale ogólnie, widzowie, to wam opowiem o sytuacji, co miałem w gimnazjum, nie? <laughs> Że moja uwaga trafiła na y, stronę odrabiamy kropka pl. Nie wiem, czy ktoś jeszcze pamięta ogólnie to, e, to, tą stronę. Ale ogólnie tak, w gimnazjum to ja byłem takim typowym gówniarzem właśnie, nie? <laughs> E, Co lubił odwalać i tak dalej. No i byłem leniem takim. No i babeczka właśnie z angielskiego wiedziała, że ja rzadko robię zadania domowe. To mnie często oczywiście sprawdzała i zwykle nie miałem tego, nie? Ale któregoś pewnego dnia pięknego postanowiłem sobie w końcu zrobić to zadanie domowe. Zrobiłem i baba mnie bie- bierze do siebie i tak mi przegląda zeszyt i tak gały, wyszczerz, ga, gał miała po prostu, nie? Taka w szoku była, a jak <laughs> doje- dowaliłem tekstem takim, co, zatkało kakao, nie? I ona tak na mnie patrzy i mi wpisała uwagę, nie? Ja takie, o kurde, nie? To chyba za grubo poleciałem wtedy. No i dostałem tą uwagę, zrobiłem screena, bo miałem te, chyba, no wtedy uczniowie też każdy ma chyba dostęp do tego dziennika. No, dostałem uwagę, zrobiłem se screena, pochwaliłem się na grupie, patrzcie, jaką dostałem uwagę fajną, nie? I nie pamiętam, czy to ja wysłałem, czy to jak ktoś ze znajomych wysłał po prostu e, to w internet i doszło to do odrabiamy, oni <laughs> stawili z tego posta, nie? No i ja oczywiście taki też, no debil mały po prostu, e, z gimnazjum sobie myśli, a, a zrobię im aferę temu odrabiamy, że czemu mo moje imię i nazwisko stawiliście i tak dalej, kur... coś tam im napisałem, nie wiem, ale jak to o tym myślę, to to był niezły cringe w ogóle, nie?